Składam ogromne wyrazy ubolewania, że na oczach całego świata umiera Aleksiej Nawalny, wybitny opozycjonista, symbol walki o demokratyczną Rosję i prawa człowieka. Tymczasem demokratyczny świat temu się biernie przygląda. W prasie międzynarodowej można wiele przeczytać o Nawalnym, ale z tego kompletnie nic nie wynika. Żadne istotne decyzje nie zapadają. Potrzebna jest szybka i stanowcza reakcja, w tym nałożenie sankcji na Putina i Rosję. Wzywam, żeby rząd polski zrobił wszystko, by Unia Europejska i inne gremia międzynarodowe podjęły zdecydowane kroki dla ratowania Nawalnego. Trzeba działać teraz, a nie wtedy, kiedy będzie już za późno i nie będzie kogo ratować. Choć Rosja wydała na Nawalnego wyrok śmierci i to nie raz, jeszcze możemy coś zrobić. Uratujmy Nawalnego.